W życiu jest tak, że reagujemy nie na to, co się dzieje, ale na nasze postrzeganie tego, co się dzieje, na naszą interpretację tego, co się dzieje. I zwykle mamy tak, że z różnych interpretacji, które możemy przyjąć, wybieramy tą najgorszą dla siebie. Jeżeli klient powiedział, a po co pani dzwoni? Albo a po co pan dzwoni? No to wtedy my mówimy, o Jezu, my tak naprawdę on nas potraktował źle, on nie widzi wartości w tym, co robimy, on ma jakieś ale do nas. A tak naprawdę, jeżeli ja się pytam, a co jeszcze, dlaczego jeszcze klient mógł tak zareagować? No to bo może ma jakiś trudny dzień, bo może ma jakieś przykre doświadczenie z innymi, może po prostu czeka na telefon z radia, bo jest do wygrania 700 tysięcy, a może z przedszkola mają dzwonić, a może żona powiedziała, żeby był pod telefonem. Tych interpretacji jest nieskończona ilość. 20-30 interpretacji można zrobić do tego zachowania, a my i tak wybieramy tą najgorszą. Więc nie wybieraj najgorszej dla siebie interpretacji, świat jest dużo bardziej bogaty, wybieraj najlepszą dla siebie interpretację, wtedy ci się będzie lepiej żyło, no i łatwiej też rozmawiało z klientem. Pozdrawiam Was serdecznie, obserwuj, lajkuj, udostępniaj.